Z ostatniej chwili IDO Star Heroes na Bybicie. W tym materiale powiem Ci, jak możesz z tego skorzystać. Oficjalnie przebiliśmy ATH na 69 tysiącach dolarów na Bitcoinie, co skutkuje ekstremalnym poziomem chciwości na rynku. W jaki sposób możemy to rozegrać? Czy to już czas korekty? Wolumen tradingowy na ETF-ach przekracza 5,5 miliarda dolarów. Do tego BlackRock chce włączyć Bitcoina do funduszy specjalizujących się w ochronie kapitału. A skoro Bitcoin na szczycie, to czas na alty. Omówimy sobie kilka altcoinów z warstwy drugiej. Zaczynamy! Partnerem dzisiejszego odcinka jest Cashify, sieć kantorów wymiany kryptowalut, dzięki której z aplikacją Dotb zakupisz kryptowaluty w ponad 11 tysiącach punktów w Polsce. Ciao, buongiorno, no i stało się. Przebiliśmy nieśmiale ATH powyżej 69 tysięcy dolarów. No i jest to idealny czas na market update i nasze dzisiejsze Grim Talks z aktualizacją rynku kryptowalut. W pewnym momencie tego materiału opowiem Ci o możliwości zrobienia 10-15x, jeśli uda Ci się dołączyć do IDO Star Heroes, ale na samym początku zostaw łapkę w górę i kliknij przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego odcinka, pamiętając o włączeniu powiadomień. Dzisiaj zaczniemy sobie od ważnych newsów, potem przejdziemy do sytuacji na Bitcoinie poprzez alty z warstwy drugiej i to, co się wydarza aktualnie na memcoinach. Czy to jest ten moment, w którym rzeczywiście ulica zaczyna coraz mocniej wchodzić na rynek? Zobaczymy sobie pewien wskaźnik i omówimy kilka ciekawych altów, które wybiły ważne poziomy z potencjałem do zajęcia bardzo korzystnej pozycji długiej. Więc zaczynamy od informacji, że jak widzimy 4 marca, czyli wczoraj, był drugi największy pod kątem wolumenu dzień na ETF-ach. Było to 5,5 miliarda dolarów. Jak widzimy, oni się nie zatrzymują. Oni wciąż skupują tego bitcoina. Zobaczcie, jak to wyglądało, jeśli chodzi o wczoraj. Inflow do ETF-ów bitcoina ponad 560 milionów w ciągu jednego dnia. Widzimy tutaj oczywiście ogromne zakupy znowu BlackRocka, następnie Fidelity, więc to jest powód naszego dzisiejszego wybicia ATH, tego, że wciąż fundusze uzbrajają się w te bitcoiny. I właśnie kolejną rzeczą, której chciałbym powiedzieć, to to, że BlackRock chce zaimplementować ETF-y bitcoina do swojej strategii ochrony kapitału, więc to oznacza, że oni ciągle będą pchali cenę bitcoina, ciągle będą chcieli go skupować, bo będą go potrzebowali do każdego swojego produktu inwestycyjnego, tak jak mówi tutaj nam tweet Bitcoin Therapist. I skoro o Bitcoinie już mowa, to zobaczmy na ten moment, w którym teraz de facto stworzyliśmy drugi szczyt na Bitcoinie i pytanie, jakie się rodzi, to to, czy będzie to właśnie potwierdzenie teraz jakiegoś odreagowania po wykonaniu drugiego szczytu, czy może będzie to formacja Cup and Handle, w której to będzie możliwe nawet zejście w okolice, dlaczego by nie, 50 tysięcy dolarów, żeby uformować właśnie taki schemat pod potencjalne wybicie na kolejne już wyższe szczyty na Bitcoinie. Nie możemy zapominać o zasadzie Pareto i właśnie ten tweet o tym przypomina. 80% pieniędzy, 80% zysków będzie zrobione w ostatniej 20% fazie nadchodzącego cyklu. I płynnie przechodzimy do szybkiego tweeta na temat Doge'a i de facto innych memecoinów. Bitcoin jest 0% poniżej swojego ATH, no właściwie teraz już je przebiliśmy, a Doge jest wciąż około 80% poniżej swojego ATH i porozmawiamy sobie właśnie o Doge'u, o innych memecoinach, pod to, jak duży potencjał mają i kiedy zaczyna się ten ich rajd, ponieważ porównamy sobie dwa ważne wykresy, o których za chwilę będziemy sobie mówić. Zobaczcie na tego tweeta, jak wyglądało to historycznie na Doge'u. Około 1000-1100 dni trwało rozpoczęcie rajdu, który na początku na Doge'u przyniósł 92x, następnie 300x, a teraz jesteśmy w sytuacji, w której minęło 1015 dni i my rozpoczynamy ten rajd. Tutaj oczywiście według tego tweeta miałaby to być wycena w okolicach 4 dolarów, bardzo wysoka wycena, ale kto wie, biorąc pod uwagę market cap, jest to w pewnym sensie do zrobienia. A słuszność tego tweeta mógłby potwierdzać ten post, w którym widzimy, że nawet na Bloombergu zaczynają w jakikolwiek sposób wspominać o memecoinach. With Pepe i również następne zdjęcie na Bloombergu Dog with Hat. To wszystko idzie do mainstreamu, co oznacza, że coraz więcej ludzi będzie się interesowało tymi pieskami i kotkami i co to spowoduje? No napływ ogromnej ilości pieniędzy, no bo skoro w ciągu kilku dni jesteśmy w stanie zrobić 3, 4, 5x, no to zadaj sobie pytanie, ile osób, które nie znają rynku krypto, nie wiedzą, czym są memecoiny, będzie chciało właśnie w taki sposób szybko pomnożyć swój kapitał. I teraz właśnie przechodzimy do tego wykresu, o którym chciałem Ci powiedzieć. Zobacz bardzo prostą zależność. W sytuacji, w której Bitcoin przebija swoje ATH, tutaj mamy pierwszą taką sytuację, no to memecoiny dopiero zaczynają swój rajd. Zobacz, przebicie ATH, rajd zaczyna się na Doge'u. Tutaj memecoiny mówię w domyśle o całej narracji, ale mówię to na przykładzie Doge'a, więc zobacz, przebicie ATH powoduje następnie wzrosty na Doge'u. Następna sytuacja, przebicie poprzedniego ATH, mamy przebicie, szukamy sobie dwójeczki, zobaczcie, jesteśmy na dołku, jeśli chodzi o Doge'a i następuje silny impuls wzrostowy razem z Bitcoinem, dopiero po przebiciu jego ATH. I sytuacja, którą mamy aktualnie, zobaczcie teraz na to, porównajmy sobie te trójeczki, przebijamy nasze ATH i byliśmy kilka dni temu właśnie w dołku, jeśli chodzi o Doge'a, a teraz wykonaliśmy bardzo silny impuls wzrostowy. Więc to wszystko wygląda na to, że po przebiciu ATH na Bitcoinie ulica czy też cały rynek bardzo mocno zaczyna interesować się memecoinami. Tam przepływa część kapitału. Ja uważam, że są jeszcze memy, które można złapać w bardzo ciekawych miejscach i gdybyś chciał zobaczyć analizę takich memów, no to potrzebujemy 700 łapek w górę pod tym materiałem i taką analizę przeprowadzę już w czwartek, żeby nie tracić czasu. Jednak bariera 700 lajków musi zostać przebita, a dodatkowo w komentarzu możesz zaproponować, jakiego mema mam wziąć pod lupę. No i przejdźmy sobie teraz do ekstremalnego poziomu chciwości na poziomie 90 Aktualnie punktów i pozwoliłem sobie nanieść na wykres moment, w którym osiągaliśmy najwyższe poziomy w okolicach 93 punktów ekstremalnej chciwości. Zobacz, to było właśnie tutaj w tych okolicach po przebiciu szczytu z 24 czerwca 2019 roku i zobacz, co tutaj jest bardzo ważne. Na tym poziomie ekstremalnej chciwości byliśmy w stanie wywindować cenę aż do okolic 42 tysięcy i później z tego poziomu zaliczyć korektę w wysokości 31%, co według naszej skali tutaj doprowadziło rynek do poziomu 40 punktów, co spowodowało, że rynek niejako wyczyścił się z tak zwanych słabych rączek i wtedy mógł poszybować aż na okolice 64 tysięcy dolarów. Więc ciekawe, jak będzie to wyglądało w tej sytuacji, w której już osiągamy 90 punktów ekstremalnej chciwości i jak to będzie potem rozgrywało się pod kątem naszego price action, gdzie właśnie znajdziemy to odreagowanie na 15, 20, 30%. Gdybyśmy rzeczywiście podeszli pod okolice 80-90 tysięcy dolarów, biorąc pod uwagę historię, mamy gdzieś na to przestrzeń, no to wtedy taka korekta właśnie z 80 tysięcy na około 15-20%, wracając do 60 tysięcy, no może mocno wystraszyć rynek. Nie mam pojęcia, jak będzie to rozegrane. Na razie staram się znaleźć jakieś powiązania lub jakiekolwiek wskazówki, żeby przygotować się na potencjalne korekty i na potencjalne możliwości odkupowania właśnie altów, bo właśnie w tej sytuacji, kiedy Bitcoin będzie zaliczał 15-20% korekty, no to alty zaliczą znacznie silniejszą korektę, co będzie bardzo dobrym wstępem de facto do alt sezonu, bardzo dobrym zakupem altów na tych niższych poziomach i po prostu korzystaniem z tego, że będziemy wchodzili w tą fazę, gdzie dominacja Bitcoina będzie spadała, a alty będą silnie wzrastały. A teraz niesamowita informacja, z którą najpierw podzieliliśmy się z wariatami na Discordzie, a później Świat Krypto opublikował właśnie tego threada na swoim Twitterze, mianowicie Star Heroes będzie miało swoje IDO na Bybicie, co oznacza, że będziesz mógł zakupić ten token na wczesnym etapie inwestycyjnym, więc szansa na zrobienie dużego zysku jest również bardzo duża. I tak jak podaje Świat Krypto w swoim threadzie, te 200 dolarów może zamienić się nawet w kilka tysięcy dolarów. Więc tak po cichu powiem Ci, że kiedy rozmawiałem prywatnie ze Światem Krypto, mówił, że 10-15x jest jak najbardziej tutaj do zrobienia. Oczywiście nic, co tutaj słyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną i ja nie wiem de facto, jakie tutaj mogą być wyniki, jednak warto wziąć to pod uwagę, bo jest to projekt ze stajni GameSwifta, który na swoim IDO na Bybicie zrobił 48x w 8 miesięcy, czyli ze 100 dolarów można było zyskać 4800. I za chwilę nawet pokażę Ci krótką instrukcję, jak wziąć w tym udział, jednak chcę Ci opowiedzieć w ogóle, o co tutaj chodzi. Jak widzisz, są 3 dni do snapshota, więc masz jeszcze 3 dni na to, żeby wypełnić wszystkie warunki. Jedyne, co musisz zrobić, to wejść w link podany w threadzie u Świata Krypto i kliknąć subscribe to IDO. Jednak żeby to zrobić, potrzebujesz konta na Bybicie. Więc gdybyś takie konto chciał założyć, to kliknij drugi link w opisie pod tym filmem i zostaniesz przekierowany na stronę, w której dzięki skorzystaniu z naszego linku partnerskiego otrzymasz 10% zwrotu z opłat transakcyjnych, możliwość otrzymania bonusu w wysokości 30 tysięcy dolarów za swój pierwszy depozyt, a pierwsze 30 dostajesz za 100 dolarów depozytu, no i stajesz się pełnoprawnym członkiem ekipy Trading School, która daje Ci dostęp do naszego Discorda, w którym znajdziesz wiele poradników tradingowych i wiele insightów ze świata krypto, ale o tym opowiemy sobie później. Wracając do naszego IDO, klikasz Subscribe to IDO i to, co potrzebujesz, to jest 250 USDT przesłane po sieci Arbitrum na swój Bybit Wallet. To nie jest twoje konto spotowe, ani konto derywatyw na Bybicie, to jest coś zupełnie innego, więc musisz wykonać dokładnie wszystko według instrukcji. To, co bardzo ważne, to informacja, że wygranych jest tylko 250 ticketów, a już na ten moment przystąpiło do tego IDO prawie 10 tysięcy ludzi, więc szanse na otrzymanie tego IDO są nikłe, ale warto spróbować, biorąc pod uwagę korzyści, które mogą płynąć z otrzymania takiej alokacji. I teraz właśnie pokrótce jeden z naszych kryptowariatów przygotował instrukcję od A do Z, w jaki sposób należy z tego skorzystać. Więc teraz, jeśli Cię to interesuje, zapraszam Cię do krótkiej instrukcji na naszym Discordzie, do którego dostęp otrzymasz właśnie podczas założenia konta na giełdzie Bybit. Dostaniesz dostęp do czatów tradingowych, na których ja wraz z innymi kryptowariatami rozkminiam rynek, dodatkowo analizy różnych altcoinów, które codziennie aktualizuję, tak żebyś miał pogląd na to, co dzieje się na rynku. Kanał Crypto Insights, gdzie właśnie świat krypto omawia najświeższe informacje z rynku oraz cały kanał poświęcony airdropom, gdzie w jednym miejscu znajdziesz wszystkie instrukcje, których potrzebujesz, żeby z danego airdropa skorzystać. Ja Ciebie już zapraszam do szybkiej instrukcji.
Dzień dobry, wariaty. Krótka instrukcja, jak wziąć udział w tym IDO. Wchodzimy sobie na tredzika od świata krypto. Jak na nim się znajdziemy, wchodzimy na Bybita i znajdziemy się na takiej stronie. Najważniejszym jest to, żeby kliknąć Subscribe to IDO i teraz mamy trzy opcje wpłaty. Pierwsza to jest przez Bybit Funding Account. Klikamy to i tutaj automatycznie nam wybiera już token i sieć Arbitrum, czyli tą sieć, którą mamy na Bybit Wallecie, ta sieć, na którą musimy wpłacić nasze środki. Tutaj wpisujemy sobie 250, bo tyle musimy minimum mieć. Dajemy confirm i powinno być wszystko w porządku. Drugą opcją jest wpłata z zewnętrznego portfela, także kopiujemy sobie ten adres. Wchodzimy na przykład na MetaMaska, sieć Arbitrum, klikamy wyślij, wklepujemy adres, upewniamy się, czy ten adres jest dobry. Sprawdzamy początek i koniec, wszystko się u mnie zgadza. Tutaj wybieramy sobie USDT, kwota 250, dalej, dalej i tam za kilka centów i kilka minut powinny nasze środki być już dostępne na Bybit Wallecie. No i trzecia opcja to jest kupienie. Tutaj wybieramy sobie walutę, którą chcemy przeznaczyć na zakup, walutę fiat. Ilość 250, na polskie to będzie 1000 polskich złotych, sieć Arbitrum i wallet też już mamy wklepany. I aby sprawdzić, czy na 100% już się łapiecie, to ważne jest to, żeby wejść właśnie tutaj na Bybit Wallet, wybrać sieć Arbitrum One i sprawdzić, czy USDT Mamy w kwocie 250 dolarów minimum. No, jeśli tutaj jest 250, tutaj mamy właśnie subscription successful, to wszystko jest ok i bierzemy udział. Mamy na to jeszcze 3 dni. Pozdro!
Ok, jesteśmy po instrukcji, więc zerknijmy sobie teraz na poziomy likwidacji na Bitcoinie i tutaj jedyna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, właściwie dwie, to po pierwsze ciągle dodatnia delta, co oznacza, że jesteśmy wciąż bardziej nastawieni byczo do rynku. Jest więcej otwartych longów niż shortów, co tutaj widzimy właśnie po tym współczynniku 100 do 197. To jest właściwie takie 1 do 2, co dla mnie oznacza wciąż pewnego rodzaju niepewność, jeśli chodzi o rynek, wciąż jakiś rodzaj strachu, ponieważ żebyśmy rzeczywiście byli przekonani o tym, że wszyscy myślimy, że Bitcoin leci tylko to the moon, no to myślę, że tutaj współczynnik musiałby wynosić przynajmniej powyżej 10 do 1, więc tutaj w tym wypadku byłoby to 100 do 1000. Wtedy byłbym znacznie bardziej skłonny do tego, żeby powiedzieć, że rzeczywiście wszyscy w cudzysłowie tego Bitcoina się ładują i widzą w nim tylko niebo. A teraz przechodzimy do Ethereum i tylko szybka informacja, że SEC znowu oddalił decyzję BlackRocka i Fidelity, jeśli chodzi o ETF-y Ethera. Prawdopodobnie to wszystko będzie się odbywało dopiero w marcu i prawdopodobnie wtedy nastąpią tak ogromne wzrosty na Etherze, jak możemy teraz tego doświadczać na Bitku. I wróćmy sobie już teraz do wykresu Bitcoina z tej szerszej skali. Widzimy tutaj, że może nam się utworzyć tutaj formacja cup and handle, co oznaczałoby, że gdybyśmy rzeczywiście utrzymali ten podwójny szczyt teraz na Bitcoinie, to jest możliwa jakaś korekta, żeby uformować to tak zwane uszko od naszej filiżanki i zejść w okolice 52, nawet 50 tysięcy dolarów pod potencjalne wybicie tej struktury na kolejne wyższe przedziały cenowe według rozszerzeń FIBO, no to widzimy, że około 90, potem 100 tysięcy dolarów. Druga jednak opcja, która mogłaby się tutaj wydarzyć, to po prostu wybicie tego poziomu ostatniego ATH, przetestowanie tego poziomu jako poziom wsparcia, no i szukanie gdzieś szczytów znacznie wyżej, bez jakiejś silniejszej korekty jeszcze na ten moment. Mamy teraz takie dwa makroscenariusze, które mogą się wydarzyć, więc zerknijmy sobie teraz na dominację Bitcoina. Oczywiście z perspektywy weekly jesteśmy na bardzo ważnym poziomie 54%. Schodząc sobie na poziom 4-godzinowy, widzimy, że zrobiliśmy tutaj niższy szczyt, który powoduje jakieś odreagowania na altach i wychodzenie ze silnych stref wsparcia, o których wspominaliśmy chociażby na wczorajszym live'ie. Na ten moment walczymy na strefie weekly, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ utracenie poziomu 54%, zejście do okolic właśnie 0,382 FIBO na 52 mogłoby spowodować właśnie w konfluencji z linią trendu wzrostowego kolejne spadki na dominacji Bitcoina, co mogłoby bardzo silnie wpłynąć na rynek altcoinów pod kątem dużych wzrostów. Jednak kiedy to się wydarzy, wszystko będzie zależało od momentu, w którym Bitcoin zdecyduje się albo zrobić odpowiednią korektę, albo przejść w pewną fazę konsolidacji pomiędzy 60 a 69 tysięcy. I przechodząc z Bitcoina do Ethera, o którym już jakiś czas wspominaliśmy, zobaczcie, że na ten moment, na tej świecy D1 okazuje się, że Ether outperformuje Bitcoina, no bo nastąpiła tendencja wzrostowa. Co bardzo ważne, wciąż robimy wyższe dołki, jeśli chodzi o Ether do Bitcoina, co oznaczałoby właśnie możliwość w końcu wybicia tej naszej strefy oporu z okolic 0.06, przetestowania i kolejnego ruchu wzrostowego, co spowodowałoby 4-4,5 tysiąca nawet dolarów na Etherze, więc na ten moment wciąż jest jeszcze czas na to, żeby zastanowić się nad tym, czy nie przerzucić części swojego Bitcoina właśnie w Ether, obserwując to, co się aktualnie dzieje na tym wykresie. Jeśli jesteśmy przy Etherze, to sprawdźmy sobie również kapitalizację altcoinów. No i widzimy, że zaliczyła ona swego rodzaju korektę na wykresie daily, ale wciąż utrzymujemy ten poziom, który mamy wyznaczony na żółto, więc tak długo jak będziemy powyżej tego poziomu i będziemy zamykali kolejne świece powyżej, jesteśmy nastawieni bardziej na prowzrostowy scenariusz z możliwym targetem nawet na 820 miliardów kapitalizacji w altcoinach. Wtedy mogłoby się zacząć rzeczywiście bardzo dobrze i bardzo zielono na altcoinach dziać. Tutaj należy to obserwować z perspektywy 4-godzinowej. Widzimy, że jesteśmy w silnym trendzie wzrostowym i to świadczy o tym, że na razie alty mają się dobrze, jednak musimy obserwować dominację Bitcoina, co będzie się działo teraz na tych poziomach, jak będzie wyglądało price action, czy będzie to jakaś konsolidacja, czy próba kolejnego wybicia, czy próba podejścia jeszcze wyżej, czy korekta. To będzie miało ogromny wpływ na to, bo jeśli teraz nastąpiłaby korekta na Bitcoinie, nawet do okolic 58 dolarów, a zobaczcie, jaka tutaj jest silna presja podażowa, kiedy przebiliśmy poziom 69 tysięcy dolarów na wykresie H4, gdyby taka korekta miała miejsce, która chociażby do 58 tysięcy dolarów, to jest 15%, mogłoby to spowodować dość duże krwawienie na altach. Dominacja Bitcoina również zaczęłaby spadać, jednak na samym początku Bitcoin pociągnąłby za sobą altcoiny, dlatego w tym materiale spróbujemy znaleźć się dobre strefy do akumulacji, nawet pod pozycje długie na dźwigni altcoinów, które ja sam obserwuję. I jeśli chodzi o alty warte uwagi, no to teraz szybko kliknij łapkę w górę, żeby zobaczyć jakieś potencjalne nowe memy, które będziemy mogli omówić na Market Update'cie w czwartek oraz jakieś twoje propozycje altów do analizy, które zrobię na twoje specjalne życzenie. Jeśli zostawiłeś łapkę, ok, zostawiłeś, no to przechodzimy do kilku altów i na przykład Kaspa jest altem, który ja wciąż uważam, że jest dobrym altem do rozgrywki, nawet pod potencjalnego spota, ale ja tutaj mówię przede wszystkim o rozgrywce na dźwigni. Dla mnie ten obszar właśnie, który jest zaznaczony na szaro, wszystko poniżej H12, co teraz się dzieje poprzez to, że Bitcoin wybił to ATH, teraz jest na nim pewna korekta, zobaczcie, że alty schodzą w dół. Dla mnie ta strefa tutaj jest dobrą strefą do budowania sobie pozycji długiej na Kaspie aż do okolic poziomu weekly na 14 centach. Następnie AVAX, zobaczcie, również z perspektywy weekly będzie to lepiej widać. On wybił bardzo ważną linię trendu spadkowego i teraz znajduje się w okolicach jej testu, co dla mnie oznaczałoby, że właściwie cała tutaj ta strefa pomiędzy Golden Pocket a 0,382 jest tą strefą, w której można budować sobie pozycję długą pod wybicie tego szczytu, no i właśnie pod podejście pod poziom 64 dolarów, który jest naszym oporem tygodniowym. Następnie NEAR, zobaczcie na wykresie 8-godzinnym, wybił ostatni szczyt, ale teraz znajduje się pod poziomem weekly i jakby zmierzał w okolice Golden Pocket na 3,88, co dla mnie byłoby dobrym sygnałem do możliwej potencjalnej pozycji długiej, chyba że wrócimy na poziomy 4,23 lub 4,30 i stąd będziemy próbować zająć pozycję długą. Jeśli chodzi o Matika, zobaczcie, mamy tutaj piękną świecę, która zeszła nam właśnie teraz w strefę Golden Pocket. Wierzę, że kryptowariaci na Discordzie właśnie korzystają z tej informacji i można tutaj próbować łapać właśnie pozycję długą pod kątem utrzymania tego poziomu w okolicach 1,05 jako poziomu wsparcia. Gdyby to nie wystarczyło, to na pewno takim silnym poziomem będzie poziom weekly w okolicach 0,99, żeby tutaj znaleźć element wsparcia i próbować złapać pozycję długą. Pamiętajcie, że teraz dzieje się bardzo wiele na Bitcoinie. Zobaczcie, świeca czerwona wciąż zmierza w dół. Zobaczymy, jak głęboko, ale to jest to, o czym mówiłem. Korekta 10-15% na Bitcoinie może bardzo mocno zaboleć alty. Przechodzimy sobie do Atoma i na Atomie ja oczekiwałbym zejścia w okolice poziomów 10-11 dolarów, żeby zakumulować się pod kolejną pozycję długą na poziom nawet 16 dolarów. ICP na wykresie weekly, zobaczcie, wybija sobie ten clean, przeszła nawet przez strefę weekly na 15,70, ale na razie utrzymuje się ponad tym poziomem i wraca jakby do naszego cleana, więc z perspektywy 8-godzinowej to wciąż jest dobre miejsce na to, żeby akumulować sobie to ICP pod potencjalne przebicie tego 15,720, zamknięcie tam świecy D1, no i wzrost na 22 dolary, a nawet na 36, biorąc pod uwagę opory rysowane z timeframe'a weekly. Wciąż utrzymujemy trend wzrostowy. Gdyby rozegrać to na dźwigni, no to widzimy, że teraz właśnie testujemy poziom Golden Pocket na 44,5 dolara. Zobaczymy, bo dla mnie takim ważnym poziomem, który na pewno należy obserwować, jest poziom Golden Pocket na poziomie 14,5 dolara, a biorąc pod uwagę price action, to na pewno okolice tych szczytów, czyli okolice 13,5 dolara są poziomem, z którym będzie można szukać jakiegoś potencjalnego wsparcia przy ewentualnym silniejszym ruchu spadkowym. FIL również sobie świetnie radzi, wybił ten szczyt, czekamy na wybicie kolejnego na 11,36, ale to co ważne, zaczynamy schodzić w okolice poziomu weekly na 8,40, co dla mnie oznaczałoby dobre miejsce do zajęcia pozycji długiej pod potencjalne rozegranie ostatniego szczytu na 11 dolarów, a następnie target jest w okolicach 17 dolarów. No i Injective, który właśnie ponownie wchodzi w moją strefę akumulacji pozycji długiej i zbierania tej pozycji właśnie na 39-40 dolarów, stąd właśnie próbuję rozegrać pozycję długą na potencjalny take profit na 53, a nawet 63 dolary. To pozycja, którą podtrzymam prawdopodobnie chwilę dłużej, realizując po drodze zyski. Jeśli wydarzą się jakieś ważne rzeczy na Injective, to na pewno będę o tym informował na naszym Discordzie. A teraz przejdźmy do wpisu świata krypto, w W którym to mówi, że w końcu layer dwójki zaczęły się ruszać i właśnie te coiny wrzucimy sobie na tapet. Jednak zanim to opowiem Ci o możliwości odebrania 25 euro w bonusach przy założeniu sobie bezpłatnej karty płatności Bybita. Ta karta umożliwia Ci płatności za zakupy bezpośrednio z Twojego konta giełdowego, czyli nie musisz przejmować się tym, w jaki sposób wypłacić kryptowaluty, jak je wymienić na złotówki, na jakie konto bankowe je wypłacić. Po prostu używasz środków, które masz na swoim koncie giełdowym, a cała reszta dzieje się za Ciebie. I pierwsze 10 euro otrzymujesz już za samo założenie tej karty, która jest w zupełności darmowa, a dodatkowo wprowadzili oni integrację z GPay, więc płatności stały się jeszcze łatwiejsze, bo dzięki temu możesz po prostu swoim telefonem zapłacić za cokolwiek będziesz miał ochotę. I następne 15 euro otrzymujesz za wykonanie kolejnych kroków. Te środki są od razu do wykorzystania na Twoim koncie, jednak weryfikacja trwa czasami do nawet 7 dni, kiedy te środki pojawią się na tym Twoim koncie i na Twojej karcie do wykorzystania. Gdybyś miał jakieś problemy, po prostu napisz do naszego supportu na Discordzie. A teraz szybka informacja, jeśli oglądałeś jeden z ostatnich market update'ów, no to wspominałem o insightach świata krypto, że będzie interesował się właśnie coinem Toshi. Od tamtego momentu ten coin właśnie po swoim spadku zrobił już 3x, także jeśli Ci się udało, daj znać w komentarzu, chętnie przypnę serduszko pod tym komentarzem, żeby przybić Ci wirtualną piątkę, a my przechodzimy już do layer 2. I tak zaczynamy sobie od Arbitrum, które jak teraz widzimy po reakcji na strefę oporu w okolicach 2,20 i utworzeniu drugiego niższego szczytu, jesteśmy w sytuacji, w której testujemy poziom 0,382, który był wyznaczony już wczoraj na naszym live'ie na YouTube oraz na naszym Discordzie. Zobaczcie retest poziomu $1,99 knotem, następnie powodujemy impuls wzrostowy. Zobaczymy, czy nie dojdzie do tego, że ten knot jednak zostanie zamknięty, więc strefy, które bym obserwował, to właśnie $1,99 lub $1,88 z konfluencją tej linii trendu wzrostowego z potencjalnym targetem oczywiście na naszą strefę oporu na 2,20, następnie na kolejne szczyty na 2,40. Przechodzimy do MNT i tutaj to, co ja widzę, no to dla mnie kluczowe jest utrzymanie poziomu ostatnich szczytów z H12 na 84 centy jako poziom wsparcia. Zerkając na to, co nam mówi Fibonacci, jesteśmy w stanie zauważyć, że aktualnie MNT testuje poziom 0,382, czyli 92 centy jako poziom wsparcia i tą strefę aktualnie brałbym pod uwagę, gdybym chciał rozgrywać jakąś pozycję długą z potencjałem na take profit na pewno w okolicy 1 dolara. Jeśli chodzi o Optimism, zobaczcie, wybiliśmy nasze szczyty na 4,20 i teraz przetestowaliśmy tą strefę, co jest dla nas dobrym byczym sygnałem pod potencjalne kolejne wzrosty. Tak długo jak będziemy utrzymywali poziom 4,20, poziom właśnie tych szczytów jako poziom wsparcia, jesteśmy nastawieni bardzo byczo na OP, co może nam dawać nadzieję na kolejne zakresy cenowe, które to omówimy sobie już w czwartek, jeśli uda nam się zebrać te 700 łapek w górę.
Poziomy, które brałbym pod uwagę, jeśli chodzi o OP na ten moment, to są to poziomy właśnie w okolicach 4,16 lub trochę niższe zejście w okolice 3,90, żeby właśnie w tym miejscu znaleźć pewne wsparcie do potencjalnych pozycji długich. Jeśli chodzi o Starknet, udało nam się wreszcie wybić tą linię trendu spadkowego bardzo silną świecą 8-godzinową. Zejdźmy sobie trochę niżej, zobaczmy, co możemy tutaj powiedzieć. Rozciągnijmy sobie FIBO. No i widzimy, że był test poziomu Golden Pocket, próba wybicia, jednak Knot zawrócił. Teraz jesteśmy znacznie powyżej, więc jest za późno na podjęcie pozycji długiej, jednak możliwe zejście ponownie w okolice 1,98 byłoby dla nas dobrym miejscem do zajęcia pozycji długiej, chyba że wybijemy poziom 2,12, ustalimy tutaj wsparcie i wtedy ruszymy na kolejne szczyty na Starknecie. A następnie Manta, która również przetestowała nasz poziom 786 Fibonacciego, wyznaczany kilka dni temu. Zobaczcie, silna presja popytowa właśnie z okolic 2,70 wygenerowała impuls wzrostowy i tak długo jak będziemy utrzymywali poziom Golden Pocket jako poziom wsparcia, możemy szukać tutaj jakiegoś ponownego wejścia właśnie w okolicy 2,85. De facto zobaczcie, że jest to wejście w pewną naszą strefę, którą rysowaliśmy wcześniej, strefę nazwijmy to konsolidacyjną, do której wracamy, więc gdyby udało się utrzymać poziom 2,85 i przebić 3 dolary, no to jesteśmy w stanie sięgnąć targetu nawet na 3,5 dolara, więc ten trade może być dość interesujący, jest na moim radarze. Ja aktualnie czekam na wybicie 3 dolarów pod potwierdzenie tego trendu wzrostowego, jednak gdybyś potrzebował zająć pozycję wcześniej, to te poziomy, które omówiliśmy, będą dla nas kluczowe do obserwacji. I to właśnie było GrimTalks. Jeśli potrzebujesz informacji, w jaki sposób rozpocząć swoją przygodę z giełdami kryptowalut, jak chociażby Bybit, na której sam gram, to teraz pojawia Ci się miniaturka, którą możesz kliknąć i skorzystać z mojego poradnika od A do Z, w jaki sposób się po niej poruszać. Do zobaczenia, czekam na Twoje lajki. Przypominam o naszym celu 700 łapek w górę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!